For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siemano, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie o przeciekach na temat nowego dowódcy łuczników, a także pokażę wam coś, co w ostatnim czasie myślałem, że się tutaj u nas no, pojawiło jakiś czas temu. Zauważyłem to gdzieś może 2-3 dni temu i powiem szczerze, że na początku jak przeglądałem to, no to mówię, kurde, to może być jakiś bug, może to być coś nie halo. I na początku mówię tak, tutaj w grze wygląda to dalej tak samo jak wyglądało, ale kiedy logowałem się na telefon, to wyglądało znowu to totalnie inaczej. I chodzi mi głównie o wizualizację całego, jakby tak powiedzieć, Heroic Anthem w wersji Pionier. Bo na telefonie, no niektóre złoża i rubiny gdzieś od 3-4 dni wyglądają totalnie inaczej. Tak samo wygląda inaczej forteca, tak samo wyglądają inaczej, jeżeli chodzi o te wszystkie skałki tutaj. Tu na filmiku widzicie wszystko, jakby tak powiedzieć, tak na bieżąco, tak jak ja nagrywam i pewnie wam to nie wpadło w oko, że tutaj coś się zmieniło. Lecz na telefonie, gdy ja się loguję, to wygląda to totalnie inaczej. Sama forteca wygląda totalnie inaczej, bo tutaj forteca wygląda tak podstawowo, nie? Jeżeli chodzi o to. A zaraz wam pokażę. O właśnie, tylko przejdziemy sobie, żebyście mieli tutaj troszeczkę bardziej wyraźne. Przejdziemy sobie to na drugą stronę. O. I popatrzcie, tutaj macie wersję, gdzie tak wyglądało tak wygląda, jakby tak powiedzieć, wcześniej i tak wygląda teraz. Tak dobrze mówię, tak, dobrze mówię. Jest jakby tak powiedzieć więcej tych, nie jest tak bardzo dużo tych kolorów narzuconych, prawda? Tutaj zobaczcie, jak wyglądało, jak wygląda teraz. I te złoża rubinów są inne niż tutaj w grze. W grze na przykład na aplikacji pokazuje mi je po prostu tak, widzicie tutaj na before. A tutaj jak przeglądam, jak na telefonie odpalałem, to ja już mam to inaczej. Tak samo jeżeli chodzi o kwestię tutaj tych kamieni, golda, woodu, to ogólnie wszystko jakby tak powiedzieć zmniejszyli to chyba moim zdaniem te cienie i ten lighting jakby tak powiedzieć zmniejszyli na to. I ogólnie zaczniemy sobie dzisiaj filmik, właśnie porozmawiamy troszeczkę o tym i wow, widzicie tutaj różnicę, jak to wygląda? Tutaj wygląda totalnie. Rubiny też są jakby tak bardziej, nie wiem, bardziej widać moim zdaniem na mapie. I tak samo jak wygląda forteca. Też tutaj zmienili, czyli oni to, co zapowiedzieli, będą pomalutku zmieniać i będą pomalutku robić coś z tym i z tymi wszystkimi cieniami. Na telefonie, kurde, nie mam możliwości, że mam tak fajnie to zestreamować. Może jak tam będę miał kiedyś chwilkę, to zrobię jakiegoś mini shorty i zobaczycie, jak to wygląda. Ale już na Heroic Anthem, bo tu macie Kingdom Map, ale już na Heroic Anthem to jest wprowadzone. Tylko widzą to użytkownicy, którzy grają na telefonie. Nie wiem dlaczego użytkownicy, którzy są na PC, tego po prostu nie widzą. Nie mam bladego pojęcia. Może to jakieś tam podejście Lilith, ale już zmieniają coś, robią jakieś tam Małe, małe zmiany. Ale przejdźmy w sumie do tego, co najbardziej nas jakby tak tutaj interesowało, i przejdźmy sobie ogólnie do nowego łucznika, czyli jeżeli chodzi o nowego łucznika, no garnizonu, bo w tym momencie to będzie garnizon i no powiem szczerze, ja jestem trochę zaskoczony niektórymi rzeczami. Coś tak mi się zdaje, że trochę za szybko to wyszło. No ale przejrzyjmy sobie, no bo tu będziemy się wspierać troszeczkę tym Twitterem, bo nie będę ukrywał, na Twitterze mi to zawsze lepiej tutaj wyglądało, jeżeli chodzi o ten. Tak jak widzicie, no mamy standardowo talenty pod łuczników, garnizon i defensywa. Ale przejdźmy sobie może pierwsze do pierwszego talentu, bo tak jak tu widzicie, no jest to typowy garnizon, który będzie AOE, czyli przypuszczam, że ten dowódca, zależy też od, jeżeli chodzi o statystyk, bo statystyk nie mamy podanych, to właśnie najlepsze, że Lilith wysyła nam, wiecie, wysyła nam coś powiedzmy nowego, że planują coś wprowadzić, ale nie mamy statystyk, nie widzimy dowódcy, tylko po prostu informacja, że będzie. I zaczęli też inaczej, bo zaczęli od razu od garnizonu. A przeważnie jest tak, że ci dowódcy, którzy są garnizon, Ralif, MG, oni są pokazywani jako drudzy, zawsze idą pierwsi do open field, więc no, jeżeli teraz mniej więcej już udostępniają coś takiego, a nie było znowu żadnych przecieków, bo nie będę ukrywał, zawsze miałem parę dni temu, parę dni wcześniej miałem przecieki, ale coś zaczęło, chyba te przecieki już takie nie wychodzą w takich ilościach jak kiedyś. Mamy typowo garnizon, który będzie się leczył i będzie miał nowy, powiedzmy, skill True Damage, czyli prawdziwy damage będzie dawał jakby tak na 5 targetów. I tutaj jest, że ten target reduction damage deal the target 15%, że to będzie wiadomo, ten damage będzie o 15% spadał tam z każdym uderzeniem danych targetów. To tak macie podobnie jak macie przy innych dowódcach, tak jak YSG jest i on też tam ma, że YSG chyba, albo Zidley Young, wiesz, że dowódcy, którzy mają, biją parę targetów, no to jeżeli trafią, no to tam to ten damage się zmniejsza, tak? No ale tutaj wchodzimy w True Damage, wchodzimy w Healing Strength, czyli takie dwa nowe, jakby tak powiedzieć, można powiedzieć, że nowe, że Healing Strength, the True Damage na pewno, Healing Strength, niektórzy mogą to traktować jako zwykłe leczenie, no ale ogólnie to będzie dowódca, który się będzie też bardzo mocno leczył. No i też będzie zadawał True Damage. True Damage to jest, że z tego, że to jest jak affect damage bonusu, attacking troop attack, czy attribute and defending attribute. Czyli można powiedzieć, niektórzy, jak czytałem recenzję, też niektórych graczy, którzy tam pisali na temat tego nowego garnizonu, to oni twierdzą, o fajnie, nowy dowódca i będą takie malutkie zmianki typu, no, że wprowadzimy dowódcę, który będzie się leczył i im będzie się lepiej leczył, to będzie zadawał lepszy damage, jakby tak powiedzieć, na rally, które nas atakuje. Znaczy, dla mnie ogólnie ten garnizon to jest coś, co potrzebowała ta gra. Z prostego względu, dlaczego ta gra to potrzebowała? Popatrzcie na pierwszą lepszą sprawę. Wchodzimy w grę i bardzo często teraz swarmują flagi, bardzo często idą na żywioł. Jeżeli jest tak, że jest flaga w połowie, no to już swarmują i to schodzi. Wiadomo, że nie ma z tego jakichś raportów super, ale swarmują i tak po prostu ludzie grają. A w tym momencie wyjdzie nam w końcu dowódca taki, który będzie mógł ten garnizon trzymać i będzie bił parę targetów, czyli już nie będzie nam się to swarmowanie tak bardzo opłacało, bo będą obrywać. Ludzie znowu, którzy będą wchodzić do takiego garnizonu, mogą nawet niezłe kapeki na tym wycisnąć. Więc to jest fajne, poza tym ten dowódca oczywiście z kim nam się od razu będzie kojarzyć, żeby go wrzucić do tego, czekajcie, tutaj. Idziemy tak. Z czym byście od razu chcieli połączyć? No wiadomo, z Zhuge Liangiem. Już oczywiście są informacje, o, wejdziemy w Zugę, będzie fajnie, będziemy mieli dowódcę garnizon ze Zugiem, którzy będą bić bardzo mocno AOE i nas będą mieli ciężko zeswarmować. No, tu w tym <laughs> momencie będzie bardzo ciekawie i uważam, że te nowe rzeczy, które wprowadzą i też wiadomo, te procenty pewnie danej skilli nam później, jakby tak powiedzieć, na pewno udostępni. No ale to jest coś nowego, co mi się zdaje, że jest na kolejny plus, jeżeli chodzi o tego dowódcę. Przypuszczam, że łucznicy się już tam cieszą, bo naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Druga opcja, no to jest second skill, czyli druga umiejętność. No to mamy tutaj parę procentów pewnie do obrony i tak march speed. No i oczywiście tutaj będziemy mieli, że normalny damage będziemy troszkę więcej zadawać, jeżeli tutaj od łuczników. No i aha, tu bardziej chodzi damage deal, basic attack, counter attack, aha, czyli też z counter ataku. No kurde, counter attack dla garnizonu nie jest zły, wiadomo, że można pomyśleć o tym, żeby to wrzucić i jeżeli chodzi o talenty, jeżeli chodzi o inskrypcje, to też te kontrataki często ostatnio zaczynają być popularne. Dwa, tak zaczyna, też słyszeliście, że wychodzi nowa formacja, tam też już ludzie kombinują z counteratakami, z combo pointami, żeby jak nabili. No, pytanie, czy to jakoś się nie nałoży z nową inskrypcją, czy to jakoś nie będzie robiło jakiegoś, wiecie, super jazdy, nie? Że to nagle zacznie niszczyć system, nie? Że te wszystkie damage, które ten zrobią się w ala takie combo point i może to roznieść system, nie? Wiadomo, testy testami, ale kurde, jeżeli tak by było, magia to by była naprawdę, to był bardzo mocny, mógłby być garnizon. I tutaj byśmy polegali głównie na rally, żeby uzupełniać rally i bijemy się, garnizon na rally, nie swarmujemy, nie? Bo nam się to nie będzie opłacać. No i ten drugi skill tak to mnie, March Speed uważam, że z jednej strony jest potrzebny czasem dla garnizon liderów, bo mam przykład po tym KVK teraz, jak bardzo często mieliśmy problem z tym, że dziewczyna z 3202, która była tam Garrison liderem i podmieniała się z drugim, bardzo często miała tak, że nie wyrabiała, wiecie, dojść z zamku do przełęczy, a miała dość blisko i bo była za wolna, nie? I po prostu nieraz po prostu tak, że było na styk, że się, wiecie, przerzucało garnizon dowódcę jako pierwszego i to było bardzo na styk wszystko, to było tak na pograniczu. Tutaj, jeżeli taki będzie March Speed i będzie szybciej dochodził do przełęczy, do fortów, do flag, dlaczego nie? Słuchajcie, no dlaczego nie? Ten dowódca w tym momencie może to dawać mu plus do tego, czy tak jak się tam te dowódcy podmieniają na flagach, no różnie robią, nie? Gracze rotują, no dobrze, gracze zawsze kombinują, nie? Więc moim zdaniem, że ten March Speed nie będzie taki zły. No i wszystko zależy od tego, ile tam będzie tego defa, no bo ten def jest moim zdaniem bardzo ważny w tym momencie, że ten def się pojawił. I zobaczymy, ile będzie procent. Trzecia umiejętność, normal damage. Tu też mamy, jeżeli chodzi o cały garnizon, ten garnizon hit, basic attack, ok. Target health, then def, aha, czyli tutaj będziemy mieli jeszcze jakieś procenty do punktu zdrowia, debuff, defense buff and currency announce time, smite damage and the damage deal. Aha, okej, dobra, basic, okej, tu też to bardziej opiera się na ataku, counter damage, też tu mamy, jeżeli chodzi o smite damage, rozpiskę. Garrison Commander, okej, tu jest, te procenty jak nie mamy, to ciężko jest wywnioskować, co tutaj tak naprawdę by było, ale widzimy, że tutaj będzie jakaś opcja, jeżeli chodzi o całe punkty zdrowia, jak i defensywne buffy. Tu basic attack, ok, negative. Less normal damage, czyli tu bardziej będziemy polegać na normal damage'u, czyli będzie mniej obrywał z tego normal damage, jeżeli dobrze rozumiem. Jeżeli nie, to mi poprawcie w komentarzu, bo mogę tu zrobić faux pas, ale mi się zdaje, że to też ma znaczenie dużo. Więc kolejny talent, który wygląda, że jest ok, ale dalej nie mamy tych procentów, więc ciężko jest określić, słuchajcie, to będzie coś naprawdę dobrego. Ciężko mi to jest powiedzieć, bo oni te dużo zaczynają, wiecie, widzicie, rotować, tak macie normal damage, smite damage, under damage teraz, combo points teraz, czy true damage, przepraszam, nie under damage, tylko true damage, combo points teraz wchodzą, no dużo tych takich zmian jest. Czwarty skill, no to jest typowy do leczenia, jeżeli chodzi o nasz ten. Trophy Activity, Lost Health of Times, taka, aha, czyli tu jest taki też będą się nabijać. I typowy dowódca, który leczy się. Naprawdę, dowódca, który potrafi dobrze się wyleczyć. Pytanie, z kim on będzie dobrze sparowany, nie? Tutaj pierwsze myślę, jak mamy do parowanie, kurde, Zenobia, Zenobia, no ale jak Zenobia z łukami, nie? <laughs> Ale kurde, ponieważ ciężko jest wywnioskować coś, że coś będzie dobrego, jeżeli nie mamy jeszcze takiej pełnej rozpiski, jeżeli chodzi o procenty tego dowódcy, też talenty pewnie będą miały znaczenie. No i ciekawi mnie ten true damage, jak to będzie wyglądać, ale to może rzeczywiście mieć jakieś powiązanie z nowym, jakby tak powiedzieć, formacją w Rise of Kingdoms. Może to rzeczywiście będzie jakoś tam, wiecie, wspierane. No ale myślę, że na całą specyfikację tego dowódcy i określić będziemy mogli dopiero, jak będziemy mieli te punkty. No na tą chwilę nie jestem, ciężko mi powiedzieć, że to będzie jakiś super dowódca, ale wygląda to na papierze nieźle. Jak to będzie wyglądało w rzeczywistości, ciężko jest powiedzieć w tym momencie. Może to są tylko nasze w tym momencie gdybania. Tak samo jeżeli chodzi o tę ekspertyzę, która opiera się na counter damage, to jest kolejny przykład, gdzie jak widzicie w wasz już pod mamy ten counter damage słowo, za każdym razem on wchodzi. I ten dowódca naprawdę mi się wydaje, że będzie polegał może na nowej inskrypcji, może na tych combo pointach. Kurde, naprawdę jest ciężko jest powiedzieć w tym momencie, ale dużo się przecieków wychodzi też takich, znaczy przecieków co do talentów nie, ale teraz po tym, jak to wyszło, to było dużo, zaczęło informować, o, to wyjdzie taki, taki dowódca, no to będziemy mieli znowu jakiegoś prime dowódcę, nie? Odnowionego. I tak wszyscy jak przeglądają te skille i tak dalej, i tak dalej, mówi, że to będzie naprawdę mocny garnizon, który po prostu skontruje swarm. Mi się wydaje, że to będzie garnizon, który skontruje swarm, ale to będzie sobie, bardziej on sobie będzie kontrował może te rally piechoty nowe, ale z kawalerią już tak będzie, nie będzie mu tak po drodze, chyba że naprawdę te procenty, które odpalą za niedługo i ujawnią, to naprawdę będzie robić. Ta ekspertyza nie powala aż tak bardzo, ale to naprawdę to mi się zdaje, że to może być głębszy sens, jeżeli oni wszystko wrzucają tutaj w te ataki, próbują wrzucić nowy damage, czyli true damage. Widać, że dużo jest ataków z counter damage, no. To pytanie tylko, czy jak to będzie się zgrywało, nie? To wiadomo, wymaga testów, wymaga dużo opcji, jeżeli chodzi o dostanie tego dowódcy i pomyślenie, co my w tym momencie zrobimy, tak? No bo ciężko jest powiedzieć, o słuchaj, będziemy mieli tak i tak, ten dowódca będzie dobry. Miałem jakieś tam przecieki, że to może być nowy Kusunoki Prime, ale nie chcę dywagować, bo ciężko mi jest powiedzieć, że Kusunoki, że to będzie akurat ten dowódca i on nagle nam tutaj wystrzeli w kosmos. No dokładnie. Kusunoki wiadomo, że troszeczkę inaczej był robiony. Chociaż Dlaczego nie? No, garnizon Kusunoki, tym bardziej, że on już był garnizonem tutaj. Może jest coś na rzeczy, że to będzie mieli nowego Prima Kusunokiego. Może jest rzeczywiście taka, wiecie, jest taka opcja. Ciężko mi jest naprawdę się odnieść do tego wszystkiego. Na pewno ten dowódca namiesza, chociaż moim zdaniem dalej uważam, że coś za wcześnie to zrobili. Słuchajcie, to jest ci dowódcy, niedawno mieliśmy piechotę, niedawno ludzie zaczęli dopiero kleić piechotę do Scypio Młodszego do fulla, a my już mamy informację o nowych łukach. Ja wiem, że to przechodzi wszystko tak z klasykiem, czyli jeżeli mamy danego dowódcę pod łuki, to on już zaczyna być przygotowany, bo mamy tam odstęp tych paru miesięcy, od kiedy wyszli ci dowódcy, więc oni idą zgodnie jakby z taką rozpiską, którą tam kiedyś sobie gracze ułożyli i na razie ona się sprawdza i to się sprawdza od bardzo dawna, jak jeżeli chodzi o garnizon, jeżeli chodzi o rally, też wiemy, co będzie, też przypuszczamy, co będzie po łucznikach, więc no coś tutaj jest ciekawego na rzeczy i zobaczymy, z czym to się wszystko będzie jadło. Tyle ode mnie, dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał. Trzymajcie się, na razie, hejo.